Chodź tu, mały, mały.
Kubuś, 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 Kubuś!
Kubuś, co ty robisz? Co ty robisz? Wyłaź stamtąd!
Co to jest?
Mati, co?
Co się tu stało?
Co? Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Co to jest?
Gdzie my jesteśmy?
Kubuś, Kubuś, co się stało?
O! Co się tu stało?
Co to ma być? To jest jakieś nienormalne. Co to ma być? Witajcie, ja nazywam się Marcel i zapraszam na kolejny odcinek Rodzinki. Niebawem ruszamy ze sklepem z koszulkami i gadżetami. Oto nasze wzory. Jeśli ci się podobają, to teraz zostaw łapkę w górę, bo ostatnio totalnie rozwalacie system. Kanał wraca do życia. Dobijcie pięć tysięcy łapek, co to dla was, a już w czwartek o godzinie czternastej zobaczycie kolejny film. Zaglądajcie na naszą kartę społeczności, na której pytamy was często, co chcecie oglądać i czasami organizujemy jakieś konkursiki. Zaraz, zaraz, czy twój przycisk subskrypcji jest czerwony? O nie, ty tak na serio? Musisz zmienić go na szary. Kliknij, by on zmienił się na kolor szary. Tylko w ten sposób będziesz w naszej ekipie i nie przegapisz żadnego odcinka. Kochani, mamy taki pomysł, by pojechać w tym roku na P G A. Na naszym stoisku D C Studio będą książki, plakaty, koszulki i z każdym chętnie pogadamy. Czy chcecie, byśmy pojechali w tym roku na P G A? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu D C Studio na P G A dwa tysiące dziewiętnaście. Napiszcie taki komentarz. Gdy będzie ich tysiące, to mega nas zmotywujecie. A teraz zobaczcie, jaką straszną przygodę przeżyliśmy ostatnio. A powiedz, synku Bambus, jak się piesek nazywa? Bambus, pięknie, Bambus, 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 chodź, wyjdź na chwilę z wanny. Bambus, chodź, chodź. Tata ci puści wodę, tata ci puści wodę, no i kąp się tutaj. O, ktoś dzwoni. <laughs> Nie, nie uduś się tylko, siadaj sobie tu, siadaj sobie, synku. Bambus, Bambus, do Kubusia, waruj z Kubusiem, waruj tam, pilnuj Kubusia, pilnuj Kubusia, Bambus. Tak, kąpcie się razem, dobra, zaraz przyjdę, tylko otworzę. Już idę, już idę. O, o, dzień dobry.
O, cześć, cześć Marcel, cześć.
Cześć, Mati. <laughs> Cześć, Mati. Chodź, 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 wejdź, zapraszam.
Słuchaj, o, dziękuję, dziękuję.
Wejdź, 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 wejdź. Co tam słychać?
Słuchaj, no pożyczyłbyś z pięćdziesiąt złotych?
Co tam słychać? O, o kurczę, no, wiesz co, to było ten, y, ho, zobacz, ho, ho, chodź Mati, chodź, coś ci pokażę, wiesz, y, o, to znaczy, <laughs> nie, nie, no bo patrz tam, bu, kurczę, wiesz co, no dobra, no może bym, może bym ci pożyczył, ale, ale, a powiedz mi tylko, bo ja też nie przelewa mi się, słuchaj, ostatnio w tym szpitalu ledwo co wypłacają.
No tak.
Czekaj, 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 tylko sprawdzę, czy się synek nie topi.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Hej, jak się bawisz? <laughs> Uspokój się, jak się bawisz? Dobrze się bawisz, dobra, chodź, chodź, chodź Mati, chodź tutaj, chodź tutaj, stań sobie, bo cię nie będę słyszał.
Tak, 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 tak.
Spokojnie, Bambus, spokojnie, spokojnie, puść pana, puść, siad, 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 siad.
O, nie, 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 słuchaj, ja lubię bardzo
O, to weź tam, weź tam, a powiedz mi, bo ja wiesz, jakby, wiesz, ja będę mył tutaj Kubusia, a ty powiedz mi, bo nie chcę wypytywać, po co ci to jest i tak dalej, ale jakbyś mógł to, no, bo ja nie mam kasy, wiesz, jakby, jakby ja pożyczę ci te pieniądze, ale nie wiem, to wa- ważne jakiś jest, przepraszam, że tak dopytuję.
No ale do, ja ci tak powiem, znamy się, to słuchaj. No właściwie no, nie, no nic się nie stało, słuchaj.
Kubuś, spokojnie.
Nie jest to za bardzo ważna rzecz, bo słuchaj, Lena mnie męczy, ja, a, co mnie gryź, ała.
No, no, no. Bambus, siad stąd, wyszedł stąd, już, Bambus, uciekaj.
A, ale ugryź.
Uciekaj. Już, Kubuś, spokojnie, no.
W McDonaldzie, słuchaj, jest klaun. Lena mnie tak męczy, żeby tam pójść.
Co? Czekaj, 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 bo ja mam ostatnio z klaunami na bakier. Jak to w McDonaldzie jest klaun?
No ja też.
No, normalnie jakiś klaun tam jest, ale on mi się strasznie nie podoba.
Kubuś, spokojnie.
On jest jakiś dziwny, no słuchaj.
Ty. Nie, nie, posłuchaj, to coś mi się w tym mieście nie podoba.
No jeszcze tak.
Kurczę, dobra, Kubuś, chodź, wyłazimy, wyłazimy już, wyłazimy, wyłazimy, koniec kąpieli, wyłazimy, wyłazimy tutaj. Au, sam wpadłem do wanny przez siebie. <laughs> Przestań, Kuba, Kuba, po prostu słuchaj, teraz się wytrzy, czekaj, gdzie jest ręcznik jakiś? Słuchaj, sam zostałem z dziećmi w domu, wiesz jak to jest, nie? Dobra, gdzie jest Kubuś? Kubuś, Kubuś, chodź, wycie, wycieram cię ręczniczkiem, o, dobra, chodź Kuba, już, już, do swojego łóżeczka, do łóżeczka, chodź, chodź Mati ze mną, chodź, ja ci zaraz mleczko ci zrobię, chodź tu, Kubuś, Kubuś, nie tam, nie tam, nie tam, Kubuś, Kubuś, chodź.
No tak, tak, tak. O, dobra.
Chodź za tatą, chodź za tatą, chodź za tatą. Patrz, jak już ładnie chodzi skubaniec.
O, proszę.
Do łóżeczka, do łóżeczka, do łóżeczka. Brawo, siedzisz, dobra. O, chodź Mati, siadaj sobie na fotelu.
O, dobra.
Bambus, bambus, pot, nie wchodź tam do niego do... Albo dobra, wejdź co jak chcesz. Dobra, słuchaj Mati. Mówisz, bo ja powiem ci ostatnio, że byłem tutaj z dzieciakami w kinie i taka sytuacja była w tym kinie, słuchaj, że myśmy się takiego, wiesz, niby taki manekin klauna był, ale tak żeśmy się go wystraszyli.
No, no.
Tu coś mi śmierdzi, słuchaj, w tym mieście. Ja nie wiem, coś tutaj z klaunami mi nie pasuje.
No mi też. Słuchaj.
Wiesz co, ja ci powiem tak, ja ci nie tyle nawet pożyczę, tylko pójdziemy razem do tego maka, sprawdzimy tego klauna, żeby nam się przypadkiem tam na dzieci nic nie trafiło.
No. O, no dobra, no.
No nie?
No właśnie, no dokładnie. A, a słuchaj, a propos kina, nie?
No.
Ja ostatnio byłam, byłem z Leną i słuchaj, tam jakieś dziwne, naprawdę w tym kinie się, no nie tylko ten klaun, ale tam są jakieś dziwne typki.
To kino jest magiczne. Ta, to jest, to kino jest w ogóle jakieś takie... A, dziw, a to już w ogóle, słuchaj, to kino... A w ogóle to miasto schodzi na psy powoli. Znaczy nie na ciebie, Bambus, Bambus. Dobra, Kubuś, yy, mógłbym cię prosić, żebyś Kubusia tutaj, weź mu, załóż jakieś, załóż mu tu jakieś ubrania, a ja pójdę po te pieniądze, dobra?
No dobra, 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 dobra. O, no dobra, Kubuś, co ja ci tu mam ubrać?
Okej, gdzieś tutaj miałem drobne.
Dobra, e, słuchaj, to, to ci tu za skarpetki, o dobra.
Okej, gdzieś miałem te drobne. O, mam. E, dobra. E, to mam już te pieniądze.
A, dobra.
Jak tam, ubrany?
O, dobra, dobra, Ku, Kubuś ubrany.
Chodź, Kuba, wujek Mati cię ubrał ładnie. Chodź, idziemy. Słuchaj, Kubuś, chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź.
Kubuś, idziemy, idziemy do McDonalda. Co ty na to? Tak jest, jak mama. Tylko jest jedna umowa między nami, znowu męska umowa. Nie mówisz mamie, że byliśmy w McDonaldzie, bo by mnie przechrzciła. Chodź, Bambus, idziesz z nami. Bierzemy bambusa? Kubuś, bierzemy bambusa? No to pięknie, dobra.
Ale wy macie tego psa, on sam, sam drzwi otwiera.
Chodź. <laughs> A on umie wszystko. Słuchaj, gdzie on jest? Bambus! Bam!
No właśnie, bambus tam gdzieś wasz poszedł, pobiegł.
Bam! Bambus! No patrz, uciekł. No, co ty robisz, pieronie? Mam dwóch pieronów. Synek, chodź tutaj. Chodź tutaj, trzymaj się taty, trzymaj się taty. Za rączkę z tatą. Za rączkę, chodźcie, idziemy. Na szczęście mamy, słuchaj, Mati, tego McDonalda blisko domu. Nawet nie będziemy musieli samochodem. Albo podjedziemy samochodem.
No dobrze.
Wiesz, trzeba się, trzeba się czasami polansować w tym mieście, wiesz.
A no.
A powiedz mi, jak tam u was w ogóle? Ciężko w ty, na tej straży dalej nie, nie płacą tak, jak nie płacili?
Nie no, słuchaj, troszeczkę lepiej. Podwyższyli nam wypłatę o jeden grosz.
Troszeczkę lepiej. O matko.
Słuchaj, jeden grosz, ja się tak cieszę.
A uda, udało ci się cór, udało ci się córkę wyprawić, Boże, przepraszam, siostrę, udało ci się siostrę wyprawić do, do tej szkoły?
Tak, udało się, ale słuchaj, nadal mam problemy. Ja już z dyrektorem gada- byłem zapraszany na pięć rozmów, nie? Słuchaj, jak one wywaliły tą szkołę, to weź nawet.
No co ty? A, daj spokój. Dobra, chodź, siadamy do auta.
O, o.
Siedzicie? Siedzicie wygodnie?
Tak.
Bambus, nie tele. Wow! Matko, nie przyjechałem prawie. Nie tele. No to żeśmy daleko przyjechali, przyjechali do tego McDonalda.
Ten wasz pies się telepie. Ech.
<laughs> Dobra, wysiadamy, wysiadamy. Kubuś, chodź.
O, o.
Chodź, Kubuś, Kubuś, gdzie ty jesteś? Kubuś, Bambus, ty tutaj zostajesz, nie wchodzisz do, nie wchodzisz do restauracji.
Bambus, zostaw, zostaw, bo...
Bambus, chodź tutaj, chodź tutaj, do żywopłotu.
A weź se usiądź.
Tutaj, ja cię tu przypinam. O, i sobie się.
No dobra.
Dobra.
Dobra, chodź, chodź, Marcel.
Waruj, waruj, war...
Ej, dziwne, patrz, drzwi są otwarte.
A, zobacz, plakaty wszędzie są w mieście, te drzwi są otwarte. No, no to McDonald's, to normalne. O, e, dzień dobry. Dzień dobry, e, Big Maca.
A.
Nie, no gdzie? Kubuś, chodź tutaj, siądziesz sobie.
Oj.
Kubuś, siądź sobie tutaj z Matim, z wujkiem Matim, a ja się tutaj przejdę, słuchaj, dookoła McDonalda i poszukam tego, wiesz, tego klauna, nie?
Dobra.
Tutaj rozumiesz.
No dokładnie, dokładnie, dobra, dobra.
Siadaj, Kubuś, siadaj i, i, i gadajcie sobie, no, a ja idę.
Kubuś, Kubuś, co ty? Kubuś, co ty na to? Pójdziemy zobaczyć zabawki?
Szukamy klauna. Dawaj, odpinam cię. Szukaj tego klauna. Szukaj. O, dobrze, dobrze, Bambus. Chyba złapał trop. Tutaj? Tu Bambus? <gasps> Coś tu... O nie! O nie! Bambus, czy mi się widzi... Przewidzi... Czy mi się coś przewidziało? Dobra, piesek, dobry pies, chodź, ja wracam do Matiego powiedzieć im, chodź tutaj. Siad, chodź tutaj, siad, siad, Bambus, siad, Bambus. O kurczę. Dobra, ee, Mati.
No i tak to było, Kubuś. O, tak, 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 tak.
Mati, Kubuś, słuchajcie, słuchajcie. Nie wiem, czy mi się coś nie przewidziało, ale normalnie, tam normalnie za tą ścianą, za którą teraz siedzicie, widziałem jakby właśnie Klauda.
O. Klauna?
Klauna widziałem. Musimy to sprawdzić.
Ale powiedz, że to chociaż był taki normalny klaun, taki przyjemny.
Dobra, słuchaj, najpierw pożyczę ci te pieniądze, trzymaj.
O, dzięki, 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 wielkie dzięki.
Eee, masz, masz, masz. To zabierz. Tylko najpierw musimy... Sp- Kubuś, chodź z nami, trzymaj się taty blisko. My tutaj, mam nadzieję, że ten pracownik... Wiesz co, to zróbmy tak, ty zamów Big Maca, a ja tam z Kubusiem wejdę, dobra?
Dobra, to...
Okej, zagadaj go. Kubuś, a my, a my idziemy, chodź.
No, no dobra, dobra.
Czekaj, tylko jeszcze Bambusa wezmę, Bambusa wezmę.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, poproszę tego, o, tego Big Maca, tak, dokładnie, Big Mac to będzie chyba najlepszy ten, pan sobie tam weźmie, odliczy reszt, coś.
Bambus! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, chodź, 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 chodź. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra, no. To poproszę tego Big Maca, yy, mały zestaw powiększony i yy, może jeszcze...
Właśnie, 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 właśnie. Mati już. Dobra, okej, zaraz przyjdzie do nas.
A, o.
Co to ma być? Chodź tu, Mati, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Co, co wy tu...
Tu jest jakieś tajne po...
Co się tu stało? O, pieniążki!
Kubuś, Kubuś!
A!
Nie!
Co się tam dzieje?
Nie!
A!
Kuba!
A, a, o, o.
Synku, synku, jesteś, piesek, jesteś.
Co to jest?
Mati, co?
Co się tu stało?
Co? Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Co to jest?
Gdzie my jesteśmy?
Kubuś, Kubuś, co się stało?
O! Co się tu stało? Kubuś, co się tu stało?
Co się stało?
Padliście, moi mali.
Co?
Teraz zacznie się
Ty
Co to jest?
zabawa.
porąbańcu, to jest ten sam porąbaniec.
Spokojnie. Dobrze.
Bambus, spokojnie.
O, Kumplek, spokojnie.
Jaka zabawa.
Zabawa...
Ja go widziałem.
Zasady zabawy są bardzo proste.
Ciszej, ciszej. Znowu zaczynasz tych psycholu chory.
Uciek... Uciekniecie, wygrywacie.
Zamknij się.
Umrzecie, przegrywacie.
O nie.
Dobrze, a więc niech zabawa się zacznie.
Oddaj mi mojego syna znowu. Ty chory, chory.
Dostaniesz go, jak uda ci się uciec.
Dobra, co mam zrobić?
Ale to się nie stanie.
Tam mam iść?
Ty chory malowańcu.
Nie no, to jest chyba proste, no po prostu musisz przejść tam na koniec i uciec, no to jest proste.
A, dobrze, dobrze, dobrze. Mati, musimy przejść ten parkour.
Co? Przejść? Parkour?
Powodzenia.
Ja nie parkurzyłem od czwartej klasy.
Słuchaj, słuchaj, to jest ten sam klaun, którego spotkaliśmy w kinie.
No, no.
To jest prawdziwy potwór, rozumiesz?
O.
Dobra. Pies. Bambus, trudno, idziesz jako pierwszy. Dawaj, próbuj to robić.
Dajesz. Skaczesz, piesku.
Spokojnie, Kubuś, uratujemy cię. Skaczesz, no już.
Uratujemy.
Dobra, to ja spróbuję. Masz tutaj... O! <gasps> Bambus!
Bambus.
<laughs>
Nie, gdzie on teraz jest? Co ty z nim zrobisz? Powiedz, że on żyje. Powiedz, że on żyje, że gdzieś jest w jakiejś twojej komnacie chorej psychicznej. Proszę cię, powiedz tak.
Zobaczymy później.
Dobra, dobra, to teraz ty.
No, dobra.
Jest... Trzymaj się. Nie, jest. Dobrze, dobrze, złapałeś się. Spokojnie, Kubuś, Kubuś, tata zaraz po ciebie przyjdzie.
Dajesz, Marcel.
Rozczarowałem się.
Tata.
Dasz radę.
Dobra, teraz ja, uwaga. O kurde.
Dasz radę.
Tak, jest, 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 jest.
O, dobra, te, tego, tego, tego nie przewidziałem.
Dobra.
No ale dobrze, następnych już nie przejdziecie.
Zaraz. Jak nie przejdziemy?
Co?
Musimy przejść, żeby uratować Kubusia, okej.
Hm.
O co tu chodzi w tym?
Dobra.
O co w tym chodzi?
Ej.
Dobra.
Dobra.
O! O, strzała. Dobra, no jakiego?
Dobra, mam pomysła. Ej. Ej.
Dobra, o, no ała, spokojnie, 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 da się, da się. Dobra, da się to jakoś przejść. Spokojnie, Kubuś, spokojnie. A teraz co, tędy?
Dobra.
Tędy, dobra, dawaj, jedziemy, jedziemy.
Dobra, no to może ty. A!
A, dobra, Kubuś, zaraz tata
<laughs>
A!
po ciebie wróci.
A!
Żałosne.
A co to? Co to ma być? To jest jakieś nienormalne, co to ma być?
Co to jest? Jakieś kolce.
Czekaj, tu jest jakieś przejście, tu jest jakieś przejście, idę sprawdzić.
Marcel.
O matko, po tym się da chodzić?
Marcel.
<gasps> Nie, jak spadniemy tam, to się zniszczymy. Mati, Mati, a ja to, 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 to ja nie wiem, co to, to jest. To jest jakieś porąbane kompletnie, dobra, dobra.
Ja też nie wiem, zobacz, co tam leży. Zobacz, co tam leży.
Co? Co? O nie, tutaj już ktoś był.
Tam coś leży.
On terroryzuje to miasto po kryjomu. Mówię ci, że ten klaun jest teraz w mieście, naprawdę, to nie był żaden horror, który nam się przyśnił, to jest, to jest jakaś, jesteśmy pod wpływem jego iluzji czy coś, nie wiem. Dobra, słuchaj, Mati, musimy próbować tam przejść.
Dobra. No.
Jesteś strażakiem, jakoś dasz radę, ja jestem lekarzem, damy radę, no, skacz, skacz pierwszy.
Dobra. Dobra. Huh. O, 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 a!
To cię, to po...
O, o, a.
Mat! O ja, twoja noga, jesteś cały poharatany, dobra, teraz ja spróbuję, teraz ja spróbuję.
Dobra. No.
O, o, o to unosi, to nie, o, to unosi, to unosi, ale dobra, da się, da się, da, da się, da się, jakoś, jakoś trzeba, trzeba na drugą stronę przez, przelecieć, trzeba prze, przelecieć od razu, o dobra, jestem na drugiej stronie.
Dasz radę, Marcel. Dasz radę. Dobra, dobra, dobra. A, o, o, a, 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 o, o, o.
Trze Mat, spokojnie, mat, mat, do wyjścia, do wyjścia, spokojnie. Dobra, jestem na tym drugim szczeblu. O, dobra, chyba mi się udaje, chyba mi się uda, chyba mi się uda, jestem, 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 ja cię kręcę, jestem już prawie, Mat, ja już prawie jestem, a ty?
Ła, ła, o, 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 o. O, dobra, ja też, ja też już prawie. O, o, a, a,
O nie, o, o nie, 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 nie!
O, a, a, jestem, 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 jestem.
Co jest? Jesteś? Kurczę, Mat, teraz ja jeszcze muszę. Jak ty to zrobiłeś? Jak ty to zrobiłeś?
Jakoś tu poleciałem po tym zygzakiem, tak jak tu było.
Dobra, spokojnie, spokojnie, teraz idę, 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 idę na gazie, idę na gazie, dobra, patrz, jestem, jestem, jestem i co teraz?
No tak, dobrze, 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 dobra.
I teraz, i, te, i teraz tu się jakoś odbiłeś, czy co?
Tak, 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 tak.
Kurde, no nie.
A! Prawie byłeś, prawie byłeś.
<laughs> Dobra. Jestem!
Jest!
Jestem! Udało mi się, matko.
Dałeś radę. Dałeś.
Co dalej? Co dalej?
Nie wiem.
Synu, synu. Nie, jesteś tu, jesteś, Kubuś, wyjdź.
Bambus.
Jak to otworzyć? Co, co? Co?
A to jest prosta zagadka. Musisz wybrać jedną z dźwigni.
Co? Gdzie ty jesteś?
Jeśli, jeśli wybierzesz dobrą,
Gdzie ty jesteś? Kto do nas mówi? Jakiej dźwigni?
Tu są jakieś dźwignie.
jeśli, jeśli wybierzesz dobrą, otworzy drzwi, znaczy otworzy się zapadnia, którą będzie mógł twój synuś.
O Jezu.
Mam wybrać... Ty horror, ty jesteś jakiś, ty jesteś jakiś nienormalny, ty wy, wynoś się z tego miasta.
Jeszcze, waż, jeszcze ważne jest, żeby powiedzieć, że jak wybierzesz złą, to twój synuś usmaży się żywcem.
Nie, nie, nie. Kubuś, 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 posłuchaj mnie.
Co?
Idź tam wróg, idź tam wróg, idź tam wróg, tu jest jakieś coś, to idź tam wróg.
Tak, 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 tak. Tam wróg, wróg, wróg.
Ty też, ty też tam idź wróg, dobra. Którą, którą dźwignię polecasz? Którą dźwignię, matko?
E, dobra.
Nie, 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 nie.
Ene duelike fake.
Nie odliczaj, to jest to ja muszę wybrać, odejdź, odsuń się.
E,
Która dźwignia, która dźwignia, która dźwignia, dobra. Eee... Ta! Żyjesz, Kubuś, żyjesz? Okej, nic się nie stało. Okej, mam jeszcze jedną szansę, mam jeszcze jedną szansę, mam jeszcze jedną szansę.
się nie stało, dobra.
Zostały trzy szanse. Ile, ile, ile teraz mam tych dźwigniek? Jeżeli jedną wykorzystałem, to każda inna już coś robi, tak? Klaunie głupi!
Chyba tak.
No, no słuchaj, no zobaczymy.
Tu, siedźcie tu.
O, dobra.
Siedźcie tu.
Eee, ta!
O! O!
Jest! Kubuś, otwarły się drzwi.
Użyło się. Dobra.
Jest, wyjdź tam, wyjdź tam, wyjdź tam.
Dobra, wejdźcie.
O, wy, ra, o kurde, wypuścił cię, chodź, chodź, Bambus.
No dobra.
Ja sprawdzę tylko, co by się stało, gdyby wybrać inną. A jakbym wybrał tą? O nie! O nie, to byłoby złe, to byłoby złe. O matko, musimy wejść teraz chyba dalej. Teraz chyba musimy iść dalej.
Dobra. O, o.
Jesteś... Dobra, tu się nic nie dzieje, tu jest jakiś...
Dobra, tutaj też niczego nie ma.
Otworzył drzwi. Okej, nie, nie ruszajcie, niczego nie dotykajcie.
A, a, a.
O, jest, spokojnie, spokojnie, nie, nie, nie. Bambus, trzymaj się mnie, trzymaj się noga.
Szliście dalej niż myślałem.
No, jesteśmy.
A więc dobrze, wykupcie sobie wasze bogactwo w nagrodę.
Jesteś. O nie, to jest jakiś podstęp, to na pewno jest jakiś podstęp.
Nie, skąd?
Coś robi.
Dobra, ja pójdę sam, trzymaj ich tu, Mat, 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 Bambus, zostańcie tu.
Dobra, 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 nie, nie.
Ja pójdę sam.
Kubuś, zostań. Bambus, zostańcie.
To wygląda normalnie, to wygląda.
Usiądźcie i... Nie, no dobrze, dobrze.
Spokojnie, pilnuj ich tam. Klaunie. O.
Nie wołaj taty.
Jest! Jest! Mam bogactwo!
Siedźcie tu.
Mam bogactwo! Dobra, udało mi się! O!
A!
Ała! Ała!
Marcel, co ci się stało?
A, nie wiem, jakiś wybuch.
Co to było? Wstawaj, wstawaj, już.
A, a, a dobra. A, o, jakieś przejście się otwarło.
Masz tu rękę, wstawaj. O, dobra.
Gdzie jest klaun?
O.
Nie ma go. O, okej, okej, nie ma go.
Nie ma klauna, dobra. Dobra, chodźmy, chodźmy.
O, gdzie my jesteśmy?
O.
E, jesteśmy na cmentarzu.
Co? Co?
To jest cmentarz.
Jesteśmy nad...
O.
Marcel, co to tam jest?
Rip Clown. Panuś Łajza, co? Penuś? Penuś Łajza?
Penuś.
O co tu chodzi?
tysiąc osiemset teraz.
On jest tam w grobie, on jest tam. Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, mały, mały.
Kubuś, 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 Kubuś!
Kubuś, co ty robisz? Co ty robisz? Wyłaź stamtąd!
Co to robi?
Matko święta, tu się otworzyło. Kubuś, Kubuś, dziecko, pilnuj go tu, pilnuj go tu.
Dobra.
On jest... O nie. O nie, on tutaj spoczywa normalnie. Nie!
Kubuś, nie.
Nie, Kubuś, to jest... <laughs> Nie! Tutaj są, tu są normalnie jakieś trumny, to jest chore miejsce.
Kubuś, nie.
Dobra, chodźmy stąd, jesteśmy taki...
Chodźmy stąd, właśnie.
Musimy jakąś teorię wysnuć, ale to jest jakiś...
Chodź, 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 chodźcie, chodźcie.
Bambos, Kubuś. Chodźmy, gdzie my w ogóle jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Zaraz, ja poznaję tą drogę.
Chwila.
My jesteśmy gdzieś... Matko, zobaczcie, jakie widoki.
Na wsi.
Tak, my jesteśmy na wsi. My jesteśmy na wsi.
Na wsi.
Chodźmy szybko.
O,
Chodźmy szybko do domu dziadka, może on nas przyjmie. Może on opowie nam historię jakąś o tym klaunie, co tu się w ogóle dzieje, o, o co tu w ogóle chodzi.
o jest.
Dobrze, że jesteśmy na wsi. Ty, tu jest grabarz. Tu jest grabarz na tej wsi.
No.
Okej, chodźmy do domu dziadka i schowamy się tam i przemyślimy, co się dzieje.
O, to jest.
Ciekawe, ciekawe, czy dziadek jest w domu.
Chodź, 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 chodźcie, chodźcie.
Tato! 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 O, chodźcie, chodźcie, tu jesteśmy bezpieczni. Co to była za chora przygoda?
Co to było?
Tato, jesteś w domu? O matko. O matko, słuchajcie, moim zdaniem w tym mieście grasuje klaun, który kiedyś dawno temu umarł. Coś czuję, że zbliża się jesień i że zbliżają się mroczne klimaty. Musimy się zabezpieczyć. Nie wiem, musimy mieć jakieś strzelby, albo jakieś pukawki, albo jakieś widły co najmniej.
Mhm.
O kurczę. Dobra.
Dokładnie.
Uff. Dzisiaj spędzimy tutaj noc, a rano wrócimy do domu.
Uff. Dobra, dokładnie.
Mam nadzieję, że Beatka mnie nie rozerwie, że trafi. Słuchaj, nigdy więcej nie prowadź swojej Lenki na tego McDonalda.
Nie, nie będę, na pewno nie.